Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dziś będziemy rozważali fragment z Ewangelii według świętego Jana. Żydzi prześladowali Jezusa, ponieważ uzdrowił w szabat. Lecz Jezus im odpowiedział: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Dlatego więc Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. W odpowiedzi na to Jezus im mówił: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie może niczego czynić sam z siebie, jeśli nie widział Ojca czyniącego. Albowiem to samo, co On czyni, podobnie i Syn czyni. Ojciec bowiem miłuje Syna i ukazuje Mu to wszystko, co sam czyni, i jeszcze większe dzieła Mu ukaże, abyście się dziwili. Albowiem jak Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak również i Syn ożywia tych, których chce. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali cześć Synowi, tak jak oddają cześć Ojcu. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, który go posłał. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie na sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Jak Ojciec ma życie w sobie samym, tak również dał życie Synowi, mieć życie w sobie. Dał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nie dziwcie się temu. Nadchodzi bowiem godzina, kiedy wszyscy, co są w grobach, usłyszą głos Jego. I ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie do życia. Ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie do potępienia. Ja sam z siebie nic czynić nie mogę. Sądzę tak, jak słyszę, a sąd mój jest sprawiedliwy. Szukam bowiem nie własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał.
Moi drodzy, fragment Ewangelii według świętego Jana, który przed chwilą usłyszeliśmy, opisuje, jak Pan Jezus po uzdrowieniu w szabat paralityka przy bramie owczej i wrogiej reakcji przełożonych świątyni jerozolimskiej tłumaczy im, na czym polega ich błąd w ocenie tego zdarzenia. Mówi do nich: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Oznacza to, że Jezus jest Synem Bożym. Natomiast przywódcy religijni wykonują swoją władzę w świątyni w imieniu Boga. Jezus jako posłany przez Ojca ma wszystkie prawa w świątyni Bożej. On nie jest ani lekarzem, ani czarodziejem, lecz Bogiem, bo człowieka w tym stanie zdrowia, w jakim był paralityk, mógł uzdrowić tylko Bóg. Jezus przyznaje, że Jego natura i natura Ojca są takie same, nawet jeśli są innymi osobami. W ten sposób Jezus ukazuje swoją boskość. Żydzi, którzy słuchali Jezusa, doskonale wiedzieli, że Jezus, nazywając Boga swoim Ojcem, jednocześnie czyni siebie równym Bogu. Oni dobrze wiedzieli, że On jest Synem Bożym, jednak nie chcieli tego uznać. Oni odebrali to jako bluźnierstwo i robili wszystko, aby go zabić. Dlatego więc Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Oj- Bogu. Mimo tego, co robili Żydzi, Pan Jezus nie wycofał się jednak z tego, co powiedział, lecz jeszcze wyraźniej nauczał o swoim zjednoczeniu i równości z Bogiem Ojcem. Chrystus przyszedł do nas jako doskonały obraz swojego Ojca. Syn nie mógłby niczego czynić sam od siebie, gdyby nie widział Ojca czyniącego. W Chrystusie w sposób szczególny Bóg ukazuje oblicze zatroskanego o nas Ojca. On przychodzi ratować i wyzwalać z mocy zła swoje dzieci. Jedność Ojca oraz Syna jest dla nas zapewnieniem, że Bóg nie zmienia swoich planów wobec nas. On ma zawsze niezmienne pragnienie, aby nas wprowadzić do życia wiecznego, żeby nas zbawić. Moi drodzy, Wielki Post to czas zadumy i refleksji, także nad tymi tematami, które zawsze odsuwamy od siebie, traktując je jako zbyt trudne. To, dla, to także czas rachunku sumienia i odnowienia w sobie wiary w Boga. Wykorzystajmy go jak najlepiej. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was za tydzień. Do usłyszenia. Szczęść Boże!